Pani burmistrz, tydzień przed świętami ruszacie e, z sezonem narciarskim w Boguszowie Gorcach. Dzikowiec.
Tak, pani redaktor, na zewnątrz, jak widzimy, wiosna nam się zrobiła, a my tutaj otwieramy sezon narciarski od dzisiaj. Zatem serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy od godziny dziewiątej do godziny szesnastej, potem przerwa techniczna i będzie można skorzystać z nocnej jazdy od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej pierwszej. Kręci orczyk, bo tyle udało nam się naśnieżyć. Mam nadzieję i jest obietnica od pana kierownika Ośrodka Sportu i Rekreacji Dzikowiec, że zrobimy w tym roku Sylwestra, także widzę, że inne ośrodki się zamykamy, my mamy dużo śniegu i zapraszamy wszystkich chętnych do jazdy na nartach. Jest też taśma darmowa dla dzieci, to jest ważne, strefa Skifan. Tutaj wszyscy ci najmłodsi, którzy chcą się uczyć jazdy na nartach, mogą to czynić. Zapraszamy serdecznie. Dodatkowo w weekend kręcimy koleją turystyczną od godziny dziesiątej do piętnastej trzydzieści. Będziemy wwozić Państwa na szczyt, a tam piękne widoki, no i trasy turystyczne. Serdecznie na Dzikowiec zapraszamy. Jest dobre jedzonko w chacie dzika. Jak Państwo nie macie sprzętu narciarskiego, no to po drodze jest wypożyczalnia nart otwarta, również czeka na Państwa. Także cóż, tylko się pakować i przyjechać na Dzikowiec na narty.
Doszliśmy do wniosku, że w tym roku pozostawimy ceny zeszłoroczne, także jeżeli ktoś u nas bywa i wie, jakie były ceny wcześniej, takie są teraz. Nie zmieniamy cen, nie podnosimy ich, chcemy w ten sposób zachęcić narciarzy z okolicznych, z całego regionu do tego, żeby do nas przyjeżdżali. Myślę, że też mamy wyjątkową atrakcję regionalną, mianowicie taśmę, <clears throat> taśmę transportową dla najmłodszych, którzy uczą się cały czas jeszcze bezpłatną.
Bezpłatną taśmę.
Być może to będzie ostatni rok, kiedy ona będzie bezpłatna, <clears throat> bo już mija ten okres, bo to były za pieniądze unijne był, była finansowania unijnego, więc po jakimś czasie możemy już za to brać opłaty i tak pewnie się stanie, bo, bo ten ośrodek wymaga naprawdę wielkich pieniędzy, żeby go utrzymać.
Tak, finansowania unijnego, tak.
A ja muszę powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy, że dzisiaj jest szesnastego grudnia i zaczynamy, zaczynamy sezon, sezon zimowy. W tym roku, w, w poprzedni sezon zaczęliśmy dziewiątego lutego. To jest taka mała, drobna różnica, paru miesięcy. Sądzę, że jak wszystko pójdzie dobrze, pogoda się utrzyma, deszcz nam nie zmyje tego śniegu, który mamy na stoku, to utrzymamy, utrzymamy tę, tą górę, utrzymamy możliwość jazdy na nartach do, do kwietnia może nawet.
Są karnety.
Są karnety, tak, zapraszamy, można wykupować karnety, korzystać z nich.
Można je po prostu nabyć u nas w kasie w każdej chwili.
Płonie ognisko w lesie.
A tak, to już jest nasza tradycja, że zarówno w sezonie letnim, jak i w sezonie zimowym, w każdy weekend, kiedy działa kolej linowa, rozpalamy też tutaj koło tak zwanych pszczółek, czyli takich tablic edukacyjnych związanych z produkcją miodu. Rozpalamy, rozpalamy ognisko. Każdy, kto ma ochotę, może przyjść ze swoimi kiełbaskami, usiąść tam, usmażyć sobie te kiełbaski i to naprawdę nic nie kosztuje.
Jak się jeździ? Bo wiem, że w tym sezonie już tutaj jeździcie na nartach.
No, jeździ się bardzo dobrze, stok jest y, przygotowany specjalnie do jazdy narciarskiej. No i zapraszamy.
Jak się jeździ?
E, Jeździ się bardzo dobrze, stok jest, tak jak Ola mówiła, jest przygotowany dobrze, jest wszystko naśnieżone, wyratrakowane i wystarczy już tylko przyjechać i pojeździć, wykorzystać to.
Mało wprawieni narciarze mówią, że to jest bardzo trudna góra. Zgadzacie się?
E, To zależy, ponieważ zdecydowanie moim, ja tutaj zaczynałam jazdę na snowboardzie również e, i moim zdaniem jest to góra przystosowana zarówno dla początkujących, jak i dla bardziej profesjonalnych narciarzy czy snowboardzistów. Mamy również e, w tamtym roku otwartą e, taśmę, więc nawet dla najmłodszych jest to góra moim zdaniem bardzo dobra.
Zwłaszcza do nauki jazdy na nartach, prawda? Ta taśma dla dzieciaków.
Tak, mamy również wypożyczalnię sprzętów, e, świetnych trenerów, więc moim zdaniem dobra jest to góra do nauki jazdy na nartach.
Zaczynałeś tutaj naukę na nartach?
Tak.
I jak było?
No dobrze.
Kochasz ten sport.
No.
Reprezentujecie klub sportowy Dzikowiec, ale nie wszyscy wiedzą, że taki klub tutaj funkcjonuje.
E, tak, niestety nie każdy wie e, o istnieniu naszego klubu, jednak jest on bardzo dobry. Często reprezentujemy e, Dolny Śląsk nawet na bataliach e, ogólnopolskich, więc jest to klub z dużymi moim zdaniem osiągnięciami. E, I właśnie trochę boli, że nie każdy wie o naszym klubie, ale coraz e, bardziej aktywnie poszerzamy e, wiedzę ludzi na temat naszego klubu. E, pojawiają się różne tema-, e, pojawiają się różne plakaty. E, czasami są nawet wyświetlane w Eurosporcie przebitki z naszych startów, więc już tak naprawdę nie tylko Dolny Śląsk, ale też cała Polska może wiedzieć o naszym istnieniu i do tego dążymy.
Panie kierowniku, młodzież bardzo przygotowanie stoku zachwalała dzisiaj.
Tak, stok mamy bardzo dobrze przygotowany. Jest to zasługa z jednej strony pogody, że mogliśmy długo śnieżyć i dobry śnieg techniczny produkować. Druga strona dzięki załodze. Pogoda nam pozwoliła na to i dostępność do wody, bo mamy deficyt, góra wysycha, ale te warunki atmosferyczne w tym roku tam na tyle pozwoliły, że mieliśmy tą wodę na bieżąco. Dośnieżyliśmy, doprodukowaliśmy, doprodukowaliśmy tyle śniegu technicznego, że mamy średnią głębokość pod nartę już po ratrakowaniu siedemdziesiąt centymetrów. Jest to bardzo dobrze zratrakowany, podbudowa jest ze śniegu technicznego, czyli to jest dużo lepszy śnieg niż śnieg opadowy.
I dlatego ten stok wygląda jak wygląda i dlatego go wszyscy chwalą. A narciarze chcą mieć dobrą podbudowę, czyli tak zwany beton i dobry sztruks. Tego betonu jeszcze może nie mamy na tym stoku ze względu na warunki atmosferyczne, bo jest temperatura plusowa, ale jak przyjdą temperatury minus jeden, minus dwa, no to będzie naprawdę y, dobrze przygotowany profesjonalnie sto-, stok, którego naprawdę ja i załoga nie będziemy mogli się powstydzić.
Zapraszamy.
I zapraszamy wszystkich.